Podchodź!
Teraz niespodzianka!
Trole w naszym lesie? Czego tu szukacie, zielone, złośliwe potworki?
Och, nie daruję ci tej uwagi.
Nie wtrącaj się!
Witajcie na kanale PoLeCaMy. Zapraszamy do oglądania.
Gadaj, kudłaczu, gdzie jest nasze złoto?
Złoto?
Nie udawaj, spryciarzu, że nie wiesz, o co chodzi. Było ukryte w jabłoni, którą wywieźliście z lasu.
Zawieźliśmy ją do zamku Dunwyn!
Do zamku?
Nie możemy tam iść!
Nie!
Więzienie!
Lochy!
Zimno! I szczury!
Tortury!
Dobra, a więc złoto jest w zamku. Albo koleś zaraz nam je przyniesiesz, albo... Na zawsze pożegnaj się ze swoimi gumiśkami.
Zgoda, ale muszę mieć pomoc.
Zabierz ze sobą grubasa i tego starego.
Kogo nazywasz grubasem?
Przynieś mi złoto!
Cii, tędy.
Hej, jest tam kto?
Nie.
A, to dobrze. Zaraz, zaraz.
Troll powiedział, że złoto ukryte jest w drzewie, pewnie w jakiejś sekretnej dziupli.
Dam głowę, że wystarczy pociągnąć tę gałąź i...
O! Dzięki. Oto skrytka, której szukamy, ale jest pusta.
Grafi? Zami? Tami? Co wy tu robicie?
Daj jeść! Daj jeść!
Niosę, niosę! Przestań się awanturować!
Dlaczego pożałowałaś mi cebuli? Syrop! A teraz jem salami.
Jak wy się zachowujecie? Gdybym nie była związana, nauczyłabym was dobrych manier. Wy, wy nie...
Natychmiast uwolnij Bunię!
Proszę, proszę! Mały bohater wtyka nos w nie swoje sprawy! Wypchnij go tutaj!
Ja, gdzie oni podziewają się tak długo? Jeżeli natychmiast nie wrócą, to zaczniemy być dla was nieprzyjemni!
Wyobraźcie sobie, że strażnicy znaleźli złoto i złożyli je w królewskim skarbcu.
Grafi, i co my teraz zrobimy?
Nie, nie wiem. Musimy zdobyć to złoto, inaczej trolle zemszczą się.
Słuchajcie, znam tajne przejście do skarbca.
Kalla, przecież to tato twojego złoty, e, złoto twojego taty.
Nieważne! Musimy uratować Sani i innych. Mam plan. Niestety bardzo, bardzo ryzykowny.
Hej, bara, bara! Hej, bara, bara!
Mm,